Cześć! Dziś zabezpieczymy auto immobilizerem, czyli takim urządzeniem, które nie pozwala, aby auto odjechało, i ten immobilizer można rozbroić na przykład telefonem. Zapraszamy! Urządzenie to D S siedemset, polska produkcja, taki trochę cyfrowo-analogowy sprzęt, bo jak widzicie, część informacji może czytać z kana, jak na przykład status drzwi, ale rozcinamy tu fizycznie jakiś obwód auta. Można też blokować system start-stop, jeśli jest w aucie. My tu mamy analogowe auto, czyli Audi T T z dwa tysiące siódmego roku, ale to akurat nie ma większego znaczenia, po prostu wykorzystamy tu tylko najprostsze funkcje tego immobilizera. Skoro tak, więc odetniemy tu jakiś obwód, który ma wpływ na pracę silnika przekaźnikiem. Ten immobilizer można odblokować, czyli autoryzować się na trzy sposoby. Albo mając przy sobie taki bryloczek, albo, y, dotykając takiego czujnika pojemnościowego, który ukryjemy gdzieś pod plastikiem, y, w tym aucie, im miejsce jest mniej oczywiste, tym oczywiście lepiej. I można też użyć telefonu z zainstalowaną aplikacją, którą parujemy z immobilizerem, który jest w aucie. I finalnie sytuacje są dwie. Najpierw złodziej wchodzi do auta, przełamuje stacyjkę i nie może uruchomić silnika.
Próbuję zapalić samochód, który nie chce zapalić.
Ale jeśli jesteś właścicielem i masz breloczek lub dotykasz tego czujnika lub po prostu masz przy sobie telefon z aplikacją, to wchodzisz do auta i normalnie odpalasz silnik i odjeżdżasz. Proste.
Tak. Zapalić.
Link do tego urządzenia i kontakt do nas znajdziesz oczywiście poniżej w opisie tego filmu. Do następnego razu.